Co się stało z panią minister Bieńkowską? Bo gdyby mnie ktoś zapytał jeszcze tydzień temu, to wydawała się murowanym kandydatem. Jak Tusk do Brukseli, to Bieńkowska na fotel szefa. I co, dlaczego nagle zniknęła?
No bo nie może być szefową Platformy Obywatelskiej.
Bo jest technokratką?
Nie, no bo ci po prostu by się zakrztusili, że osoba właściwie z zewnątrz ma zostać nagle jej szefową, bo Ewa Kopacz nie jest osobą z zewnątrz, nie?
Jest wiceprzewodniczącą pierwszą oczywiście, więc to jest naturalny awans.
Plus
Tak.
pojawiły się doniesienia, że Bieńkowska pojedzie do Brukseli razem z Donaldem Tuskiem na komisarza.
No tak, no ale to jest... No ale to jest chyba wtórne wobec tego, że nie może zostać premierem. Tak to rozumiem.
Ja osobiście bardzo żałuję, bo wydaje mi się, że byłaby dobra.
Nie, nie sądzę.
A my, dziennikarze, mielibyśmy używanie.
Ale wtedy trzeba by było rozdzielić te funkcje i wtedy, a myślę, że tego nie ma w planie Donalda Tuska, bo wtedy byłoby trudno mu panować i nad Platformą, i nad rządem, którym rządziłyby jednak dwie różne osoby.
Właśnie.